Cześć kochani, bardzo serdecznie witam Was. Dzisiaj dostałem właśnie przesyłkę z, ze zdrapkami od Dawida Majorexa. Em, dostałem również piękną kartkę z Iławy z pozdrowieniami i z życzeniami wygranej oraz dostałem właśnie ten oto zdrapak. Nareszcie mam zdrapak taki, który, który macie prawie wy wszyscy. O, tyle tego jest, że nie wiem, od czego mam zacząć. Zaczniemy może od tych zdrapek, których jeszcze nie drapałem. A jest to Boom siedemset siedemdziesiąt siedem. Będziemy Boom zdrapywać. Tego też nie znam. Kasa w sejfie, w sejfie. Pierwszy raz będę drapał. Potem mamy jeszcze oczywiście moje ulubione superlinie. Będziemy drapać. Coś tu może jeszcze dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Tego też jeszcze nie drapałem nigdy. To sobie dołożymy do, do, do tych zdrapek dzisiejszych, do drapania. Um, co tu jeszcze mamy, kochani? Owocową eksplozję sobie zdrapiemy. Bardzo ją lubię. <clears throat> Tu mamy takie coś jeszcze. Dzięki Ci, Dawid, że mi tą zdrapkę tak szybko zorganizowałeś i wysłałeś. Superlinię mamy. pięćset tysięcy w diamentach. Codziennie tysiąc. Lucky siedem siedem siedem. To sobie dołączymy właśnie do dzisiejszego drapania. Mamy jeszcze dwie gry o milion. Dwa razy jubileuszowy milion plus wielkie krzyżówki dwa razy i trzy razy brylanty. Mamy klub milionerów. Codziennie tysiąc. Dwa razy James Bond. Sobie tutaj wszystko raz dwa przeskoczę, kochani, i zaraz zaczynamy drapać. Nie wiem właśnie, na co się tu jeszcze zdecydować. Może brylanty? Hmm? Macie ochotę na brylanty? Ekstra pensja. Dobra, dodam jeszcze jedną ekstra pensję, podwójną grę.
I damy brylanty. Jesteś trzy. A co tam? Raz se możemy zadrapać za większą taką sumę. Za trzydzieści złotych, czterdzieści złotych, pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt osiem złotych. Tak więc, kochani, może zaczniemy od tego Boom siedem siedem siedem. Nie drapałem tego jeszcze nigdy. I zaczynamy zdraping moim oto pięknym nowym drapakiem. Dzięki Ci, Dawid. Tu szukamy siódemek. To moja premiera. Mam nadzieję, że coś tutaj wydrapię. Mam nadzieję, że ten drapak przyniesie mi trochę szczęścia. Sorry. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. No, siódemko, siódemko, pokaż się. Ja czekam jeszcze na jedną paczkę od mojej kuzynki ze Śląska. Tam słychać w tle Bilego, nie wiem, co on tam gada. No niestety, zdrapka niestety jest pusta, kochani. B, S, B S. No bywa. Teraz sobie trzaśniemy brylanty. Kapelusz, szminka, pierścionek, kolczyk, perfumy, klucz, klucz, czekolada, róża, dzwonek, perła. A, ja muszę tylko przecież dwa zdrapywać. Zegarek, zegarek, naszyjnik, pierścionek, moneta, worek, pierścionek, kufer, tron, tron, kufer, kolczyk i kufer. Muszę nauczyć się jeszcze worek, świnka. Muszę nauczyć się jeszcze zdrapywać tym właśnie. Ojej, co oni tam wyprawiają. Muszę nauczyć się jeszcze zdrapywać tym właśnie zdrapywakiem. Świnka i róża, no na pewno to nie pasuje do siebie. Dzwonek, perfumy, Torba, naszyjnik, okulary i trofeum, moneta i bransoletka, perfumy i szminka, bransoletka i moneta, portfel i czekolada, portfel i złoto, lustro i zegarek, podkowa i brylant, trofeum i korona, kapelusz i perła, podkowa i torba, podkowa, szminka, prezent i bransoletka. I ostatnia szansa w bonusie. I tu mamy gwiazdę. Niestety gwiazda, jak wiadomo, żadnej nam tutaj nagrody nie daje. Teraz szukamy kasy w sejfie. Ok, muszę znaleźć nazwę kasa. Bardzo fajnie się zdrapuje tym zdrapakiem. Jak na razie kasy tutaj żadnej nie wydrapaliśmy. No ale zdrapek trochę jest, tak więc będziemy drapać i szukać szczęścia. Ostatnia gra. I niestety zdrapka pusta, kasa w sejfie. Kochani, ekstra pensja. Wygrywające liczby to piętnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści i jedenaście. I kochani, szukamy. dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, <clears throat> dwadzieścia osiem, osiemnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, czternaście blisko, dziewięć, dwadzieścia jeden i ostatnie pole, ekstra pensja. Niestety ekstra pensja również pusta. dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Tego też jeszcze nie zdrapywałem, dlatego jako pierwsze sobie może zdrapiemy przed tymi, które już znam. Mamy dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, I mamy dwadzieścia trzy. I kochani, szukamy. Mamy dwanaście, osiem, dwadzieścia cztery, blisko, dwadzieścia siedem, <clears throat> mamy jeden, mamy trzydzieści trzy, trzydzieści, mamy trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, czternaście, mamy dwa, sześć, szesnaście i ostatnie pole mamy dwadzieścia jeden. Puściutko, kochani. Podwójna gra. Mamy dziewiętnaście, siedem i dwadzieścia jeden. Tak więc, kochani, szukamy. Mamy trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, piętnaście, trzydzieści, trzydzieści osiem, dwadzieścia cztery, czternaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, siedemnaście, osiem, jedenaście i ostatnie jest osiemnaście. Czyli, kochani, zdrapka niestety pusta. Tu też nic, ani tu. Dwie strony puste. No trudno. Lucky siedem siedem siedem. Zdrapka była do tej pory dla mnie szczęśliwa. W bonusie mamy cytrynę. Niestety nam to nic nie daje. Mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, czterdzieści sześć i trzydzieści trzy. I kochani, szukamy. Drapiemy nasze szczęście. Mamy trzydzieści sześć, piętnaście, trzynaście, dwadzieścia siedem, sześć, osiemnaście, jedenaście, trzydzieści cztery, pomiędzy oczywiście mamy osiem, czterdzieści osiem, trzynaście, szesnaście, dwanaście, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, ostatni rządek, kochani, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, dwadzieścia osiem, czternaście i ostatnie dwa. Tak więc, kochani, w Lucky siedem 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 niestety puściutko. Super linie. Zaczynamy z draping. Tutaj sakwa raz, dwa razy. Ups, się wszystko trzęsie. Sakwa, sakwa trzy razy. No i to chyba wszystko ze sakwą. Diament. Diament mamy raz. Kolejny symbol to czapka i czapkę mamy tu, tu. Dwa razy czapka. Leżak. Leżak mamy tu. No i tylko raz mamy leżak. Rolki. Rolki mamy tutaj raz. Ok. Księżyc mamy tu. Tu. Tu mamy księżyc i tu mamy księżyc. Następnym symbolem jest parasol. Parasolu, gdzie ty jesteś? Tu jest parasol raz i dwa razy jest parasol.
Popcorn, popcorn, tu jest popcorn. Tu są popcorny dwa. I tu jest popcorn. Dzwon. Dzwon tu, tu i tu. Trzy razy dzwon. Rower. Roweru niestety, kochani, brak. Wiatrak raz. Dwa razy wiatrak. Dwa razy wiatrak. Kwiat. Kwiat mamy również dwa razy, trzy razy nawet. O. Koronę już zdrapałem. O, no ale. Moneta. Nie ma monety. Balony. Balonów również nie widzę. Motyl mamy raz. Motyl raz, dwa razy motyl. Cytryna. Tylko raz cytryna. Korona, no to już koronę tutaj zdrapałem. Będzie raz korona, tutaj nie ma. Tu też nie ma korony, ani tu, ani tu. To tylko raz korona. Klapki. Podkowa. Ale ty też tutaj nie widzę podkowy. Słońce. Słońce dwa razy. Przedostatni symbol to okulary. Okularów, kochani, brak. I ostatni symbol to gwiazda. Czy gwiazda nam dała jakąś wygraną? Chyba nie, bo mamy tutaj raz gwiazdę. Tu mamy drugi raz gwiazdę. I tu mamy trzeci gwiazdę. Trzeci raz. Sprawdźmy kontrolne. A N, czyli zdrapka jest niestety, kochani, pusta. I owocowa eksplozja za trzy złote. Mamy borówkę.
Drapałem raz tą zdrapkę, no znaczy miałem tylko raz, chyba ze trzy razy. Takiej więc, z trzy sztuki więcej już nie miałem. Ananas. Tu się buja wszystko. Nie wiem, co ja muszę zrobić, żeby to się przestało bujać. Na inny stół chyba muszę się przenieść. Kiwi. Znowu. Melon mamy tu. Tu mamy melon. Tu mamy melon. Melony. Ok, więcej już melonów nie mamy. Cytryna jest też tutaj dwa razy. Tu jest raz, tu i tu. Kolejna zdrapka to wiśnie, zdrapka pole, kolejny owoc. Karambola, dwa razy karambola. Kolejny symbol to banany. Banany mamy tylko tutaj dwa razy. Awokado. Raz, dwa i trzy razy awokado. Figa z makiem. Raz. Przydałaby się truskawka, to byśmy mieli jedną linię. Ale czy coś będzie? Mamy winogron, jabłko, arbuz i ostatni symbol to kokos. I kokos, kochani, nam tutaj nic nie da, mi się wydaje. Bo tu są truskawki, tu są wiśnie. E, truskawki stoją w ogóle. Truskawki stoją mi w drodze, no. N S, okej. Puściuszko. Dobra, zdrapiemy sobie jeszcze jedną zdrapkę. Mm. Zdrapiemy sobie jeszcze Klub Milionerów, kochani. Już drapać to już drapać.
I najwyżej nie będziemy już dzisiaj nic drapywali. Tu mamy dziesiątkę, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa. No fajnie by było się znajdować w klubie milionerów. No ale wiadomo, że to raczej jest takie nie, niemożliwe nawet. Mamy tak dziewiętnaście, mamy dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem. Zobaczcie, wszystko blisko. szesnaście, czterdzieści trzy, sześć, trzynaście, trzydzieści siedem, piętnaście, dwadzieścia jeden, dwa, dwanaście. Mam nadzieję, że coś to <laughs> ta zdrapka mi trochę szczęścia jeszcze tutaj sprezentuje. czternaście, trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, osiem, ostatni rządek, trzydzieści, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy i ostatnie pole, kochani, trzydzieści trzy, czyli zdrapka jest niestety i ta pusta. No trudno. Kontrolne chcę sprawdzić, czy bym jeszcze tego nie, gdzieś tutaj nie przeoczył. Dobra, H R, czyli potwierdza się moje przypuszczenie, że zdrapka jest przegrana. No, dziewięćdziesiąt trzy złote minusa, no to już jest chyba sporo. No ale mam trochę tych zdrapek jeszcze. Mam nadzieję, że sobie to wszystko jeszcze odbiję. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie kciuki za następny zdraping. Ja Was pozdrawiam i zapraszam na y, odcinek dzisiaj wieczorem z tostem i z szparagami. Będę dzisiaj robić dla Was specjalnie odcinek i kochani, do zobaczenia. Pa!